Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa raz jeszcze. Krzysztof Kamiński z tej strony. Witam na Rynkowym Espresso. Proszę standardowo o zapoznanie się z informacjami odnośnie ryzyka. Jak również przypominam o możliwości pobrania naszej aplikacji OANDA TMS zarówno w Google Play, jak i w App Store. No i zacznijmy od kalendarza makroekonomicznego. No, dzisiaj można powiedzieć, nie tylko dzisiaj, ale też i w całym tym tygodniu będzie trochę się działo na rynkach finansowych. A wystartowaliśmy z dzisiejszymi wydarzeniami, jak to zwykle bywa, od krajów Dalekiego Wschodu. Dzisiaj podane zostały dane odnośnie eksportu, jak również importu państwa środka, Chin, i eksport wzrósł o 4,4% rok do roku za sierpień, kiedy rynek spodziewał się wzrostu o 5%. Import wzrósł 1,3% rok do roku, podczas gdy prognoza zakładała, że wzrośnie aż o 3%. Natomiast we wszystkich tych danych makroekonomicznych całkiem dobrze prezentuje się bilans handlu zagranicznego, albowiem Chiny miały 102 miliardy i 300 milionów dolarów bilansu handlu zagranicznego, gdy rynek spodziewał się niespełna 100 miliardów właśnie za ten omawiany sierpień. Co do danych z Japonii, to dzisiaj poznaliśmy produkt krajowy brutto za drugi kwartał, no i PKB państwa kwitnącej wiśni wzrósł o 2,2%, gdy spodziewano się wzrostu jedynie o 1%. No to jest to znaczny wzrost, biorąc pod uwagę wzrost za pierwszy kwartał, który wyniósł jedyne 0,6%. Dodatkowo, jeśli chodzi o dane dotyczące dane makroekonomiczne z krajów, można powiedzieć, już bliżej nas położonych, to dzisiaj o godzinie 8, czyli niewiele ponad pół godziny temu poznaliśmy dane z Niemiec dotyczące produkcji przemysłowej. Produkcja przemysłowa za lipiec. No i te dane okazały się lepsze niż prognoza, ale i też zdecydowanie lepsze niż poprzedni odczyt, albowiem produkcja przemysłowa wzrosła o 1,3% miesiąc do miesiąca, gdy spodziewano się wzrostu o 1%. No a przypomnę, że w czerwcu wynik był minus 1,9%, czyli mieliśmy spadek miesiąc do miesiąca o prawie 2%, z czego dokonano też korekty tego odczytu do poziomu minus 0,1%.
Jednocześnie import spadł o 0,1% miesiąc do miesiąca. Również jest to znacznie lepszy wynik, ponieważ prognozowano, że ten import spadnie aż o ponad 1%. Jednocześnie bilans handlu zagranicznego znalazł się na poziomie 14 miliardów 700 milionów euro. No, czyli tutaj mamy jednak gorszy wynik od prognozy, która zakładała 15 miliardów i 300 milionów. Poza tym dzisiaj jeszcze poznamy dane z rynku czeskiego, produkcję przemysłową, także słowackiego, poznamy bilans handlu zagranicznego, jednocześnie właśnie wspomnianych Czech poznamy stopę bezrobocia, a o 10:30 poznamy indeks Sentix dla Europy. To jest indeks oczywiście już za wrzesień, a 21 dane z USA, kredyt konsumencki za lipiec. Jeśli chodzi tutaj o to, jak sytuacja wygląda na wykresach, no tutaj chciałbym tutaj zwrócić uwagę na spadek rentowności obligacji dziesięcioletnich amerykańskich. Spadały przez trzy ostatnie sesje, obecnie spadły do poziomu 4,08%. No i oczywiście to ma też związek z publikacją raportu NFP, który poznaliśmy w piątek, a raport ten okazał się znacznie gorszy od jakichkolwiek tutaj prognoz, jakichś założeń ze strony ekonomistów, bo przypomnę, że wyniósł w sierpniu liczba nowo utworzonych miejsc pracy wzrosła jedynie o 22 tysiące, podczas gdy oczekiwano wzrostu na poziomie 75 tysięcy. Jednocześnie oczywiście dokonano rewizji wcześniejszych wzrostów, co okazało się, że sytuacja na rynku pracy jest bardzo, bardzo napięta. No i to oczywiście tworzy nie tyle co spekulacje do najbliższej obniżki stóp procentowych przez Fed, bo ta właściwie można powiedzieć już jest w 100% wyceniana, ale tworzą się spekulacje, że Fed mógłby dokonać cięcia znacznie większego niż 25 punktów bazowych. Otóż na chwilę obecną w 90% rynek zakłada cięcie o 25 punktów bazowych na posiedzeniu, które będzie miało miejsce 16 i 17 września, ale z kolei 10% prawdopodobieństwo jest, że miałby wykonać cięcie rzędu 50 punktów bazowych, czyli główna stopa procentowa miałaby spaść do przedziału 3,75, jak również 3,75, 4 W związku z tym oczywiście te założenia biorą się stąd, że już Fed mógłby być nieco spóźniony, jeżeli chodzi o obniżanie stóp procentowych. Wcześniej z wiadomych przyczyn Fed nieco wstrzymywał się z cięciem stóp procentowych, chociażby patrząc w stronę inflacji, ponieważ polityka Donalda Trumpa też mocno zagraża gospodarce USA, w tym znaczeniu, że rodzi się coraz większe ryzyko, że ta inflacja jednak będzie napędzała, będzie rosła i napędzała dalsze wzrosty, co oczywiście w tym momencie tworzy trochę absurdalną sytuację, żeby w tym momencie ciąć stopy procentowe, no ale z kolei jakby Fed musi w tym momencie nieco bardziej spojrzeć w stronę rynku pracy niż inflacji, ponieważ przypomnę, Fed ma podwójny mandat, musi nie tylko zajmować się kwestią inflacji, ale także starać się dbać o jak największe możliwe zatrudnienie. No i w tym momencie jakby to właśnie obniżka stóp procentowych mogłaby tutaj naprowadzić rynek pracy na znacznie lepsze tory. Ale oczywiście jeżeli chodzi o same też dane z rynku dotyczące inflacji, no to je rzecz jasna poznamy już w najbliższy czwartek, 11 września, dane CPI z USA. Tutaj rynek spodziewa się 2,9% wzrostu rok do roku. Przypomnę, że za wcześniejszy miesiąc mieliśmy dane 2,7%, czyli pokazuje to, że cały czas ta inflacja jest nieco, cały czas ta inflacja stanowi problem, ale oczywiście w momencie, gdyby ta inflacja, jednak ten odczyt miałby się okazać nieco niższy, no to to jeszcze tym bardziej mogłoby napędzić spekulacje, że doszłoby być może nawet do głębszych cięć stóp procentowych. Jeżeli jednak inflacja miałaby być gdzieś w granicach prognozy, czyli właśnie 2,9%, no to i gdzieś to szala prawdopodobieństwa przechyla się jednak na zwykłe 25, zwykłe cięcie o 25 punktów bazowych, co obecnie też jakby jest spodziewane. No jak to wszystko reaguje euro-dolar? Euro-dolar obecnie jest na poziomie 1,1778, cały czas w silnym trendzie wzrostowym, zbliża się do poziomu oporu, który mamy w okolicach 1,1768. Jest to poziom, który wyznaczony jest zarówno przez maksima z początku lipca, jak również z jego końca. Widzimy tutaj mieliśmy do czynienia z silnymi wzrostami euro, natomiast gdzieś tutaj w tym momencie dolar co zaczął kontratakować, zyskiwać na wartości, ale jednakże udało się naruszyć średnią EMA 50-okresową, ale już z kolei 100-okresowej nie dało rady, co cały czas wyznacza nam silny trend wzrostowy na euro. No i też oczywiście warto w tym wszystkim przypomnieć, że także w czwartek, kiedy poznamy dane dotyczące inflacji w Stanach Zjednoczonych, poznamy też decyzję Europejskiego Banku Centralnego dotyczącą stóp procentowych. Czyli obecnie rynek zakłada, że jednak ta główna stopa referencyjna pozostanie na poziomie 2,15%. Natomiast oczywiście jakiekolwiek tutaj informacje odnośnie dalszych planów co do polityki monetarnej EBC połączone z danymi dotyczącymi inflacji z USA, no to w tym momencie należy spodziewać się jakichś znaczących ruchów, zwiększonej zmienności na wspomnianej głównej parze walutowej i to oczywiście trzeba mieć cały czas na względzie. Jeśli chodzi o inną główną parę walutową, dolar-jen, tutaj rzućmy również na nią okiem, tym bardziej, że w weekend mieliśmy informację odnośnie rezygnacji premiera Japonii Shigeru Ishiby, który po niespełna roku urzędowania właśnie zrezygnował z teki prezesa Rady Ministrów i jak poinformował, pozostanie on na stanowisku do czasu wyboru swojego następcy przez Partię Liberalno-Demokratyczną. Decyzję o odejściu motywował chęcią uniknięcia dalszych podziałów wewnątrz partii, które nasiliły się po słabym wyniku Partii Liberalno-Demokratycznej w ostatnich wyborach do Izby Radców i wykazał również na presję związaną z nową umową handlową ze Stanami Zjednoczonymi, w ramach której na eksport japońskich towarów nałożono 15% cło. Czyli w tym momencie widzimy, że premier podaje się do dymisji, natomiast dolar jen cały czas konsoliduje się w tym przedziale 146,50, 148,90. Tak naprawdę przebicie tego oporu, który był chociażby też testowany w ostatnią środę, to przebicie mogłoby sugerować o możliwości kontynuacji właśnie tego ruchu wzrostowego. Tutaj przypomnę, że znajdujemy się w takim, no, można powiedzieć, w ruchu wzrostowym, który rozpoczął się pod koniec kwietnia bieżącego roku, natomiast jest on bardzo powolny i do końca ciężko tak naprawdę stwierdzić, czy jest to ledwie korekta w trendzie spadkowym, który rozpoczął się na początku tego roku i którego właśnie dołki zostały wyznaczone w kwietniu, czy też mamy może do czynienia z jakimś nowym impulsem wzrostowym nowo tworzącego się trendu. Tak naprawdę pokonanie tego oporu, o którym wspomniałem, będzie kluczowe do dalszej analizy tej ich jednej z głównych par walutowych. Z kolei innym instrumentem, na który warto rzucić okiem, jest ropa.
Ropa naftowa jest tradycyjnie cechuje się dużą zmiennością, no i także i dzisiaj przez ostatnie 3 dni mieliśmy spadki ropy w związku z pojawiającymi się informacjami odnośnie planowanego zwiększenia produkcji przez OPEC. No i tak też się stało. OPEC planuje zwiększyć produkcję ropy naftowej do 137 tysięcy baryłek ropy dziennie od października. I pomimo wcześniejszych ograniczeń wydobycia, organizacja utrzymuje ostrożne podejście i zastrzega sobie możliwość zmiany decyzji. Kolejne spotkanie producentów zaplanowano na 5 października. No i oczywiście po właśnie tutaj wcześniejszych spadkach mamy dzisiaj wzrost rzędu 1,63% na ropie. No i w momencie, jeżeli ten ruch zostanie podtrzymany, no to wydawać by się mogło takim pierwszym oporem dla czarnego złota jest rejon średnich wykładniczych 50 i 100 okresowych, który jest w rejonie 68 dolarów i 39 centów. Jednocześnie dodatkowo Donald Trump ogłosił w niedzielę gotowość do wdrożenia kolejnego etapu sankcji wobec Rosji w odpowiedzi na jej ostatnie działania militarne na Ukrainie. Prezydent USA podkreślił determinację administracji w kontynuowaniu presji na Moskwę, wskazując na konieczność zdecydowanej reakcji wobec eskalacji konfliktu. Czyli jakby tutaj te wszystkie też te decyzje związane z możliwymi sankcjami na ropę też, no, przepraszam, na Rosję też oczywiście wpływają tutaj wzrostowo na omawiany rynek ropy. Także stąd właśnie możemy tutaj zauważyć, że po wcześniejszych spadkach ropa zaczyna nieco odbijać i zyskiwać na wartości, ale żeby mówić o jakimś twardszym ruchu, no to tak jak wspomniałem, rejon 60, 68, 80 to będzie tutaj kluczowy dla omawianego instrumentu. Dobrze, na sam koniec chciałbym jeszcze rzucić okiem na Bitcoina. Bitcoin obecnie znajduje się na poziomie 111 135 dolarów za coina, czyli jest pomiędzy właśnie tutaj średnimi EMA 50 i EMA 100 okresowymi i tak naprawdę konsoliduje się w tym przedziale. Jeżeli mówimy tutaj o jakiejkolwiek próbie wybicia w którymś z tych kierunków, no to właściwie pokonanie właśnie omawianego oporu i wsparcia jest tutaj kluczowe. Tym bardziej, że na tym dynamicznym wsparciu wynikającym ze średniej 100 okresowej jednocześnie jest wsparcie horyzontalne, Wcześniej mieliśmy tam szczyty w grudniu, styczniu. Widzimy, że te poziomy były bronione, następnie po ich wybiciu dochodziło do istotnego impulsu. No i obecnie znowu znaleźliśmy się w tym miejscu, które jest bronione przez rynek. Czyli wybicie w którymkolwiek z tych kierunków mogłoby albo stworzyć nowy impuls wzrostowy, no i tutaj oczywiście podejście w okolice maksimów. Przypomnę, maksima wyznaczone w połowie sierpnia w rejonie 124 569 dolarów za coina. No a w momencie, kiedy pokonany zostałby trwale poziom 107 tysięcy, no to gdzieś ta korekta mogłaby zejść nawet w okolice 100 tysięcy dolarów za coina. Szanowni Państwo, z mojej strony to byłoby na tyle. Serdecznie Państwu dziękuję za wzięcie udziału w dzisiejszym naszym spotkaniu w Rynkowym Espresso. No i oczywiście zachęcam Państwa do brania udziału w naszych webinarach. No a dzisiaj już o godzinie 17 kolejny webinar Rynkowy Radar. Także serdecznie zapraszam, dziękuję i życzę samych udanych trade'ów.